Nie denerwuj się, wiem, że czekałeś na Wick, nie pojawiło się. Ci, co są na Snapchacie, wiedzą dokładnie, dlaczego się nie pojawiło. Nie pojawiło się dlatego, że ta gra jest trudna i od 3 godzin nie umiem jej przejść, ale spokojnie, obiecuję, że jutro się pojawi. A teraz do meritum sprawy, więc posłuchajcie chwilkę. Jak pewnie dobrze wiecie, seria z The Foresta, która się pojawia na tym kanale, pojawia się już prawie od 2 lat, licząc pierwszy sezon, i praktycznie są to odcinki, które oglądacie od deski do deski. Ale tak, jest taka mała różnica pomiędzy pierwszym a drugim sezonem. W pierwszym sezonie gra mi się po prostu znudziła i powiedziałem sobie, okej, odcinamy się na jakiś czas i zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Przyszłość nadeszła i teraz drugi sezon The Foresta, no bardzo dobrze się rozwija, jednak tutaj pojawia się teraz ta jedna zasadnicza różnica. Gra mi się nie znudziła, znudziło mi się to, że nie mam czego zrobić w The Forestie. Dlatego w opisie tego filmu jest link do głosowania, w którym chciałbym, żebyście oddali swój głos, ponieważ oglądacie tą serię, więc powinniście mieć jakiś wpływ na nią. Głosowanie polega na tym, żeby określić, czy seria ma być dalej prowadzona na tym samym save'ie, czy ma być zrobiona całkowicie od nowa na zresetowanym świecie, gdzie będziemy mieli mnóstwo świeżych, nowych pomysłów na naszą serię z Foresta. A sami pytacie codziennie, Disowskyy, kiedy The Forest? Więc teraz czas na to, żebyście to wy zdecydowali, kiedy ten The Forest będzie. Przy okazji chciałbym, żebyście napisali w komentarzach pod tym filmem, co tak naprawdę najbardziej spodobało się wam w tej serii, żebym po prostu wiedział, w którą stronę dążyć. Oczywiście nie zapomnę o pokazywaniu nowych rzeczy, które na początku mogą wam się nie spodobać, a później, znając życie, wam się i tak, i tak spodobają, ale naprawdę fajnie byłoby przeczytać, co najbardziej wciągnęło was w tej serii. Czy to była sama gra, czy to był styl prowadzenia, czy to była konkretna czynność, jaką wykonywaliśmy w grze. Mam nadzieję, że postaracie się i pomożecie rozwinąć dalej serię, więc do sekcji komentarzy i do linku w opisie, żebyście ładnie zagłosowali i napisali. Pokażcie, że w tym kraju istnieje demokracja, albo raczej na tym kanale, bo niektórzy mówią, że o, Disowskyy to tyrania jest na tym kanale i nie można nic powiedzieć, bo od razu byś zabił, ale nie, no spokojnie, tak nie jest. A ja co no, idę dalej próbować nagrywać Wick. Mam nadzieję, że się uda to zrobić na jutro. Jeżeli się uda, to jutro będziecie mieli 2 filmy na kanale, więc zostawcie mi tutaj łapę w górę, żebym widział ten doping z waszej strony i widzimy się jutro.